Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowe miasto kropka p l. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest wspaniale zapowiadający się młody bokser rodem z naszego miasta, który obecnie reprezentuje barwy B K S Skorpion Szczecin, między innymi mistrz Polski juniorów w roku dwa tysiące dwudziestym, Beniamin Zarzeczny. Witam, Beniaminie.
Witam serdecznie.
Przypomniałeś się wszystkim w Stalowej Woli podczas e, pięściarskiego pojedynku e, przed M D K-iem. E, Wróciłeś na kilka chwil do rodzinnego miasta. Opowiedz coś o tym pojedynku, jak ty go wspominasz.
Uważam, że miałem bardzo widowiskową walkę. Boksowałem z zawodnikiem, który już był doświadczony, bo którym się mierzyłem w przeszłości. Myślę, że walka się podobała. Walka została uznana najlepszą walką na turnieju. Wygrałem jednogłośnie, ale uważam, że to nie był mój szczyt formy, ponieważ jestem na innym etapie przygotowań obecnie. Przygotowuję się teraz do młodzieżowych mistrzostw Polski, które będą za miesiąc. I ta walka to był taki przystanek. A cieszę się dlatego, bo mogę wyciągnąć wnioski z tej walki i wiem, nad czym pracować.
A jak ktoś teraz spojrzy na ciebie, to wcale nie powie, że walczyłeś. Rozmawiamy dokładnie niecałą dobę po tej walce. Co to się stało? To że ci nie zadawał tych ciosów?
No, w boksie o to chodzi, żeby zadać i nie przyjąć.
Przeciętny kibic, albo może nie kibic, tylko oglądacz zawodów bokserskich może kojarzyć te zawodowe pojedynki z olbrzymimi gażami, jakie dostają profesjonaliści, sięgający nawet stu milionów dolarów. No i potem nadchodzi te kilkadziesiąt minut pojedynku bokserskiego i co? No, za sto milionów można luksusowo sobie żyć do końca świata. No a jak ty to postrzegasz, jak to wygląda w twoim wypadku?
Znaczy tutaj już mowa jest bardziej o boksie zawodowym, nie? Ja obecnie startuję w boksie olimpijskim. Moim celem są Igrzyska Olimpijskie i to jest dla mnie priorytet. Na ten moment nie myślę o boksie zawodowym, bo chcę się skupić na Igrzyskach Olimpijskich, to jest dla mnie priorytet. Po igrzyskach, chyba że nie wiem, co by się mogło wydarzyć, dopiero przejdę na zawodowstwo.
Co trzeba w takim razie zrobić, żeby na te igrzyska się dostać w twoim wypadku?
Tak jakby trzeba wygrać kwalifikacje, ale to jest długa droga jeszcze do tego. Igrzyska Olimpijskie będą w Paryżu w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jest do tego dużo czasu, ale no, na to się pracuje latami, nie? Trzeba się poświęcić, by, by się tam znaleźć. Tam już jest sama czołówka świata.
I ciężko pracuję na to, żeby tam pojechać.
To porozmawiajmy o tym poświęceniu. W Twoim wypadku ono polegało między innymi na tym, że Stalową Wolę, klub ze Stalowej Woli musiałeś zamienić na Szkołę Mistrzostwa Sportowego w Szczecinie, a więc to jest drugi koniec Polski. Jak z Twojej perspektywy ta odległość wpłynęła na takiego młodego człowieka? No bo to musiałeś jakby trochę zerwać kontakty z rodziną, ze znajomymi. Dało to coś pozytywnego, a może negatywnie wpływało? Trudniej było się skupić na tych treningach?
Jak wyjechałem ze Stalowej Woli, musiałem się rozstać z rodziną, z przyjaciółmi, musiałem to tak jakby na bok odstawić. Ale to było kosztem, kosztem tego, że zacząłem zdobywać te pierwsze sukcesy w Polsce. I no, jestem tego zdania, że trzeba się poświęcić, żeby coś osiągnąć.
Jakieś kryzysy miałeś podczas tego? No bo wiadomo, i, i żyjemy w dobie Skype'a, internetu, no ale jednak tej bezpośredniej bliskości brakuje.
Wiadomo, no, brakowało kontaktu z rodziną, z przyjaciółmi ze Stalowej Woli, ale cały czas miałem w głowie to, żeby przetrwać te kryzysy, i, y, które zaprocentują w przyszłości. I to jest moja motywacja bycia najlepszym.
Rozłąka to jedno, a powiedz, ile kosztuje uprawianie sportu, boksu, bo to też są sprawy finansowe. Przed momentem mówiłem o gażach niebotycznych, ale to one są dostępne tylko i wyłącznie dla wybranych na samym szczycie kariery. Ty jesteś na jej początku. Raczej musisz ponosić tylko i wyłącznie koszty. Powiedz, na co taki młody człowiek wydaje pieniądze?
Obecnie nie mam problemu z zakwaterowaniem, z cateringiem i dobrym miejscem do treningów. A do, do sponsorów nie mam głównego sponsora, który by mnie cały czas sponsorował. Dopiero gdy pojawiają się jakieś większe gale, typu na Polsacie czy Babilonie, wtedy się pojawiają jakieś firmy pojedyncze. Czasem, czasem pomagają, ale nie mam takiego głównego sponsora. I jak są jakieś firmy, które byłyby w stanie pomóc, to zapraszam do współpracy.
Wydaje mi się, że Twoją dobrą cechą jest to, że nie poddajesz się, dlatego że wielu młodym ludziom, którzy rozpoczynają karierę, rozpoczynają przygodę w zasadzie z boksem, wydaje się, że te sukcesy przyjdą natychmiast, przyjdą szybko, widzą siebie już na tych wielkich galach, brak im pokory, no i kończy się to tym, że od nich nie słyszymy. Jak w Twoim wypadku to jest?
Yy, uważam, że boks mnie dużo nauczył cierpliwości od, od małego. Yy, zawsze byłem zawzięty, zawsze Zawsze miałem w głowie to, że kiedyś mi się uda. I cały czas to jest moja motywacja, by cały czas się rozwijać. Wiem, że po prostu to zaprocentuje w przyszłości, bo uważam, że tylko ciężką pracą i poświęceniem można osiągnąć szczyt.
No bo sporo uczą też porażki. Sam w jednym z wywiadów podkreślałeś, że zanim doszedłeś do Młodzieżowego Mistrzostwa Polski, podchodziłeś do tych zawodów trzykrotnie i dopiero za trzecim razem się udało.
No właśnie, byłem trzy razy w finale mistrzostw, dopiero za trzecim razem zdobyłem złoto. Każda porażka uczy i ka- z każdej porażki trzeba wyciągać lekcje. Jak ktoś po porażce się poddaje, to później nie ma z tego efektów.
Jakim bokserem Beniamin był e, wyjeżdżający ze Stalowej Woli, a jakim jest teraz? Choć w dalszym ciągu jesteś młodym człowiekiem, ale bogatszym o te, o te kilka lat doświadczeń.
Uważam, że moja kariera się rozwinęła bardzo. Zaliczyłem duży progres. Przede wszystkim jeśli chodzi o mój styl boksowania. Był od czasu, kiedy wyjechałem ze Stalowej Woli, w Szczecinie bardzo dobrze doszlifowałem swój styl, który polegał na boksowaniu z defensywy, pracy nóg, refleksie. Bardziej to dopracowałem i ciągle się rozwijam.
E, gdzieś przeczytałem w jednym z komentarzy, że Beniamin Zarzeczny, ale w środku brakuje jakiegoś przydomka. Już jacyś koledzy, znajomi coś ci podpowiadają z tym przydomkiem, czy ty raczej podchodzisz do tego, poczekajmy, jak będą takie naprawdę wielkie sukcesy?
Jak będą wielkie sukcesy, to będzie można, będzie można jakiś przydomek ułożyć.
Twój młodszy brat również boksuje, jak to wyglądają relacje między wami? To ty mu doradzasz, może on tobie coś doradza, jak to jest?
Tak, mój brat młodszy też boksuje, jest mistrzem Polski również. Nie ma między nami żadnej rywalizacji, wspieramy siebie nawzajem, pomagamy sobie. Jesteśmy braćmi i chcemy być najlepsi.
Jakie cele na przyszłość? O czym myślisz teraz dokładnie?
Obecnie się przygotowuję do Młodzieżowych Mistrzostw Polski, które będą z, za miesiąc w październiku. I na tym etapie jestem na budowania siły i wytrzymałości, a z dalszych celów to moim największym marzeniem są Igrzyska w Paryżu.
No to cóż, dziękując za rozmowę, tych igrzysk ci życzę oraz siły i wytrwałości. Powodzenia w następnych pojedynkach.
Dziękuję bardzo.